I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kampanii Wenecji. No i cóż, mamy właściwy mąż, bierzemy go, mamy gildię konnych, nasz konik, mamy zaślubiny, okej. No i cóż, w poprzednim odcinku mieliśmy wojnę o bitwę o Metz i o kolonię, przez co Francuzi przestali istnieć. To już się sobie naprawimy te rzeczy, widzę, że tego nie mam naprawionego po prostu. To mi się niezbyt podoba, powinno być naprawione, nie wiem czemu. Tak to jeszcze szybko drogi wybuduję. W Granadzie myślę od razu nad tym i nie mogę nic przeszkolić niestety. Ragusa chyba odpuścimy na razie budowanie, chociaż zobaczę. Mamy gdzieś coś lepszego, mamy Mangolę, to tego nie chcę tutaj. To nie jest rejon, który jest dla mnie taki mega potrzebny, żeby go aż tak mocno umacniać, więc tak, dalej. Tutaj mamy, tutaj myślę nad tym, w Trypolisie tutaj, za to nic nie mogę, no kurde. Tutaj tak, tutaj lepsze jednostki się przydadzą, tutaj farmy w Bolonii, tutaj nie, Norymberga nic nie potrzebuje, tutaj oczywiście podgotówkę, Fairgrounds tutaj się buduje. Trochę trwa już tak naprawdę przeglądanie tych osad, bo tego jest naprawdę dużo. Mieliśmy tam wiedźmę.
My lord.
Dobra. Chyba jest ok. Tutaj jeszcze dwie tury i będziemy się bić o Kordobę, więc to będzie na pewno ciekawe. No i tak, na szpiegu. No trochę mi utrudniają właśnie Genueńczycy. Tutaj mamy sojusz, mówię, z Duńczykami. Ja byłem Węgrów, przepraszam, ja bym na Węgrów naprawdę ruszył. Tylko oni mają, kurde, sojusz z Genuą, z Danią, z Portugalią, Polską, Bizancjum, Aragonią i Norwegią. Kurde, więc nie wiem, czy prawda, albo na przykład nie ruszyć. Ja mam sojusz z tymi, nie? Na Leon. Bo Leon będzie potem tutaj po prostu te rejony podbić. Wytępić Hiszpanów i Portugalczyków, zostawić Katalończyków, czyli Aragonię, jako następny cel, jak pokonamy Maurów. I tyle, no, bo to jest jedyne chyba w sumie rozwiązanie na ten moment. Ale coś najbardziej rozsądne po prostu. Najbardziej opłacalne dla nas, nie? Bo Maurowie są de facto na czterech prowincjach już, bo Konią tam stracili na rzecz Genui, która się też rozlała jak choroba, kurde, na tę ziemię. Masakra. Nie spodziewałem się, że jak kurde pozwolę Genui się tak rozwinąć, ona się tak rozwinie autentycznie.
Jak jeszcze by tak w Europie się rozwinęła, to okej, nie? Ale ona kurde i w Afryce trzeba robić swoje. Okej, bierzemy. Król Danii sobie umarł. To ci się zaś nie podoba. Nie rekrutowałem w Cagliari kapłana. Okej, szpieg w Saksonii nam umarł i tyle. Papież, no nas się nie lubi, ale patrzcie, jak już mało zostało tych frakcji, nie? I moglibyśmy krucjatę zorganizować. No niezbyt mamy ciekawe te. Niby jest Wilno, ale mi się w sumie nie opłaca ruszyć na tamte tereny teraz, więc to odpuścimy. No to są wszystko Fatymidzi. Tylko Fatymidzi albo Wilno mamy, no nie za dużo. Raport budowy, kolonia nam się naprawiła, tu nic nie możemy, to szpieg i zabójca. Tyle. W sumie tylko tyle mamy. Był jakiś generał
There will be much honor in defeating you, noble infidel.
z następcą frakcji, ale z nowymi jednostkami, więc dobra, to powinno być ok.
Sire.
Mój szpieg, pokaż mi Fes.
An order?
Fes ma słaby garnizon, ok, mi to się podoba.
On my way.
Zaślubiny jest też ok, zapiszemy tu sobie grę. Wkrótce też zrobimy nowy save.
Friend, I'm always willing to deal with you and your kin.
Jezu, ile to jest kasy. Mamy jednego kupca, nie? Tutaj.
My lord.
W bezpiecznym miejscu. <laughs> On jest z dala od tych innych. Dobra. To jest zamek, tu jest forteca jedyna nasza. I mamy tutaj już tych feudalnych, to jest też fajne. Mamy generała. Okej, to mi się przyda, bo jeśli autentycznie zrobię tą krucjatę na Litwinów, tak, będę mieć tam przyczółek przede wszystkim w Europie Wschodniej zrobię. Ale no, jedyny problem, że na przykład na Anglików bym ruszył, tylko kurde, czy nie są moi sojusznicy, nie? Posiadują. No zobaczymy, nie? Jak tam Anglików, jeśli będzie jakaś wojna, no to ewentualnie poślę dyplomatę do Genui albo do Duńczyków na prawo przemarszu. Żeby ich nie denerwować. I w sumie jeśli będzie ta wojna z Anglikami.
A most honorable victory, my noble lord.
Okej. Tutaj to zdobyliśmy bez oporu żadnego.
Our courage has prevailed. These lands are yours, my lord.
Mamy Kordobę. I bardzo dobrą osadę. Zdobyliśmy też. I teraz w tym wypadku król Hiszpanii nie żyje. Nowa misja. Zaaneksować mamy Fes. No dobra. Wieści rodowe. Budowa zakończona tutaj. Super. To kopalnię od razu. Po dochu. Tutaj się tam się pobudowali. Relacje polepszone. O dziwo. I tak. Tutaj nic nie możemy wyszukać, ale możemy to wybudować. To tutaj nic. No to tak, szpiegu.
Where to, sire?
Sibni Lawadi, infidel!
Jest jakiś kapitan, no kurde. Dobra. Czy te trzy oddziały mogę zostawić?
We march.
Uuu.
Widzimy się za chwilę.
For delivering us.
Jest po bitwie. No nie spodziewałem się czegoś takiego nagle.
Orders?
Niestety muszę te dwa oddziały
Your will.
Move out!
wycofać, bo dostały mocne obrażenia.
We continue tomorrow, my lord.
To kordobyjście, by tutaj uspokoić.
Onward!
Tutaj całe szczęście mogę zrekrutować coś nowego. W sumie zrekrutujmy sobie tych, tych, bo są tani i kuszników. C, dobra. I tak.
Yes, Lord. God will be with us, men.
Tu jest ten
Your corpse will be thrown to the dogs.
Sakir, family member, ok.
Once I capture you, your title will mean nothing.
Droga zablokowana.
Sire. Without a trace.
I dobra, no szykujemy się na ten fes. I tak. Czy jeśli tutaj bym zrekrutował z tego generała i to bym dał, i to, i to. Będziemy coś szykować. Ja mam jakiś pomysł w Salzburgu. Szkoda, że nie mogę na Maurów posłać jeszcze jednej krucjaty. No ale dobra. Jak miałem posłać, to chyba posłałbym jednak na Wilno, by Litwinów osłabić. Tylko za niedługo pojawią się krzyżacy na mapie. Nie wiadomo, jak to będzie wyglądać. Na przykład sojusz potem z krzyżakami podpisał tymczasowy. Też jest rozsądny, bo wtedy na przykład mógłbym się skupić na Nowogrodzie, mógł zająć Wisby, na tamtych terenach się umocnić, ewentualnie na Norwegów ruszyć. Taka też jest prawda, więc zaraz zobaczymy w następnej turze. I tyle. Okej, krucjata dziecięca. No, zrobiłem sobie 8000. Zamek gotowy do ulepszenia Ancona do fortecy. Okej, fajnie. Wieści rodowe. Budowa zakończona w Bolonii. No to to budujemy. I tak, wy idziecie tu od razu na...
Command me, my lord.
Nie mogę. Czemu? A bo są krzyżowcy. Zapomniałem, że to jest inny oddział.
An honor to serve.
Your Majesty.
To tak.
Command me. Move out!
Yes, Lord. Merging our forces, Honorable Lord.
Dobra, to już jest pełna armia.
But this is not possible. Can't go there, my lord.
Tutaj idziecie powoli na południe.
But this is not possible.
Mamy oczywiście Paweł Spear Milicja, nowy oddział. I tak, tutaj teraz. W Kolonii zrekrutowaliśmy sobie szpiega i asasina.
Yes, Lord.
Co mi tu pokaż? Są Norwegowie tutaj zdesantowani.
As you wish. I will hide until...
The problem. What is the name?
O dziwo, okej. Ciekawie, ciekawie. Mogę wreszcie oddziały przeszkolić.
I tak, jeśli chodzi o te krucjaty, nie? To te Wilno kusi chyba najbardziej, no bo to jest dobra osada, nie? Potem byśmy mieli... Dobra, jest Wilno. I tak, czy my możemy tutaj coś zebrać? Mamy tutaj generała i ciebie. Dobra. Idziesz ty.
Command, let me strike. Yes.
No i te dwa oddziały się przydadzą, one są mega fajne. I tak. No was i was.
Command me. Yes, onward. Combining forces, my lord.
I w sumie byśmy mogli już do krucjaty dołączyć. Okej.
Onward.
Tutaj mamy coś nowego? Nie.
Very good. Preparing an ambush.
Oto tak.
Orders.
Katapulta.
Move out. Bringing our troops together, my lord.
I trzy oddziały włóczni.
Combining forces, my lord.
Tych nie chcemy. Dobra, idziemy dalej.
March. We continue tomorrow, my lord.
Relacje pogorszone z Litwą. Dobra, my to przeżyjemy. I kończymy turę.
Your orders, noble one.
Zajmiemy Wilno, będziemy mieli jednak jednostki jakieś, nie? To jest lepsze niż Ryga. Zajęcie Wilna jest lepsze niż zajęcie Rygi. Tam pewnie będzie dużo tych państw chrześcijańskich, ale to nam też otworzy drogę, by tam się rozwijać, nie? I potem ewentualnie, jak będziemy powoli rozrywać te sojusze, no to będzie można Polaków złapać od dwóch stron, nie? Taki plus. Albo nawet od trzech stron, jak jeszcze weźmiemy sobie Wisby. Czy inne osady, okej. Szach sobie nie żyje. To jest kalif.
Despite being an infidel, I respect you in battle.
Czy to się bronimy? Raczej powinniśmy się obronić na luzie. Tutaj, więc no, krucjata się wzmaga. Wszyscy przyłączyli się. I Bari nam się ulepsza do fortecy też, super. Mamy więcej fortec. Na wybrzeżu. Raport budowy. W Trypolisie, no farmy. W Metz to wybudujemy. Tu nic nie możemy przeszkolić niestety. I tutaj to wybudujemy.
Yes, lord.
Problem jedyny jest...
We will engage them honorably, my lord.
Czemu ty tędy poszedłeś, to ja nie wiem.
My lord, resting the troops here.
<laughs> Wszyscy idą na wojnę z Litwą. Jak jeden mąż. Mi się podoba, że tak jednomyślnie. Kardynał umiera. Jedyny problem, mówiąc szczerze,
Yes? Onward.
jest taki, że nie mamy aż tylu tych.
As you will, my lord. We march to battle.
Jednostek ciekawych.
A good day's march ends.
No, chętniej bym na Fest. Nie wiem, czemu kurna takie coś mi się tu stało. Ale w następnej turze będziemy pod Wilnem, bo jesteśmy już na Mazowszu, nie? To jest Hrodna i Wilno to jest forteca. Więc mega dobra osada. Na razie nam się nie opłaca iść na inne frakcje, nie? Chyba że nam wypowiedzą wojnę, to wtedy tak, ale z każdej strony mamy sojuszników. Więc no. Mamy sojuszników i z nikim nie musimy się w sumie bić teraz, tak? Nie licząc Maurów i Leonu. To są jedyne takie frakcje, z którymi graniczymy. Nie mamy sojusz, no jeszcze Węgry, nie? Wszystko inne to jest sojusznik nasz. Mnie zdenerwowało, że komputer mi tak kurde ten oddział posłał. Okej, kniaź sobie nie żyje. Franciszkanie założeni, okej. Luka nam tu zmarł. Nowy przywódca frakcji Francesco. Stary jesteś, chłopie. Nie! I z misklika nacisnąłem następną turę. Ja pitole! Chciałem zminimalizować ten frakcyjny, a ja następną turę puściłem. Jaki fail! Byśmy mieli bitwę z Maurami. Jezu, jaka tam jest armia.
We must resolve our differences, or this is war.
Okej, oni chcą pokój. Very generous. A musicie mi dać region. Fes mi dajecie.
The Sultan has killed bodes poorly for our future.
No sorry, ja chcę fes. Panowie Maurowie. Dajecie mi fes, to będziecie mieli pokój. A ci buntownicy nadal stoją, nie? Ja ich nie ruszam, bo to jest naprawdę dosyć mocna armia buntowników. Tutaj, pod Zagrzebiem. Okej, mamy tu...
Orders? Move out. Yes! Closing for battle!
Okej, co oni tu mają? Raz, dwa, trzy oddziały konnicy, Lithuanian Noble Cavalry, Noble Sons, czyli oszczepników. Mają dwa oddziały toporników, parę oddziałów, dwa oddziały tych Noble Infantry. Mają dobre oddziały tutaj. To jest mocna armia. I to jest 3 do 4 aż. Tutaj też mocne oddziały.
I ano tak. Nie złapaliśmy tego, bo Węgrzy nie są naszym sojusznikiem. Dobra, jeszcze raz to zminimalizujemy, poczekamy z tą bitką. Tego zapomniałem, że oni nie są naszymi sojusznikami, Węgrzy, nie? Bo myślałem, że o fajnie, mamy tu Węgrów pod tym. To ich zaatakujemy, nie? A tu takie, no kuźwa, przecież oni nie mają...
Your orders, noble one. Sire. In an honor to serve, we march. With God's blessing and yours, we march to battle.
My nie mamy z nimi sojuszu, nie?
God has granted his faithful this victory.
No dobra.
Imshi, infidel, or face the might of Islam.
Więc tak. To jest bitwa do wygrania, bo to jest kapitan. Tutaj zapiszę ewentualnie.
I only respect strength, something you lack.
Jest 10-11 mają aż. Mają 9-18, to jest
Lord.
11, mają 8-20, 3-12, 10-12, 4-16, mają 3-14. Mamy tutaj więcej konnicy, nie?
Orders? As you will, my lord.
Chciałem gdzieś dyplomatę.
We march to battle.
O, jeszcze tak zobaczymy sobie. Dyplomata jest przy Fesie, super.
My lord.
Nie mamy więcej dyplomatów. No nie wiem, czy tą turę mi się opłaca czekać, nie? Przykładowo właśnie na tych. To mi się opłaca, no tak średnio bym powiedział. Dyplomacyjnie jeszcze zobaczymy, jak wyglądają Anglicy, nie? Gdzie są Angole? Angole mają w sojuszu Duńczyków, Portugalczyków, innych mają wojnę, więc Anglia to jest taki potencjalny nasz następny cel, albo... Kurna, Norwegia musiała mieć sojuszników Genuę, nie? I Portugalia, Aragonię. Ale oni mają tutaj pełno fortów, widzę, sobie poustawiali. Czy tą bitwę o Wilno opłaca robić?
Yes?
Nasz Pancrazio. Mamy jedną artylerię, nie? Oni nie mają.
I will see your head rest atop a pike, outlander scum!
Mają 4 konnice. I mamy raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7 konnic. Dobra, wiecie co?
Yes, my lord. This is where we shall meet the enemy.
Bijemy się.
Men, bring our people honor, glory, and most of all,
Mielibyśmy Węgrów, ale nie mamy z nimi sojuszu.
I moglibyśmy wtedy Węgrów wykorzystać. No ale trudno się mówi, okej, dobra.
Await my orders.
Takie dupiate tereny bardzo... Chociaż nie mamy górę, więc co? Typowy panik, tryb ucieczka na górę na lepsze tereny.
Move forward!
W naszym wykonaniu.
At will!
Będzie. Dobra. Najpierw jest ucieczka w góry. Tam, gdzie po prostu
General's bodyguard.
nie ma zbyt wiele wrogów.
Onward!
No i nasza kawaleria, nie?
The enemy are bringing in reinforcements.
Dobra, tu jest... Tutaj no ci Duczalu jest taką ładną jednostką. No my też mamy coraz lepsze te oddziały.
Crusaders!
W tym krzyżowców. Mamy naszych tych. Pirmilicję. Mamy tu mieczników gotowych. Zweihanda.
Crossbow!
Łuczników.
Catapult!
Więc tu idą. Możemy nawet z tym całym się zmierzyć. No raczej mamy większe szanse, myślę. Taka jest prawda. Więc no, będzie to ciekawa bitwa. Tu mamy kuszników litewskich. Oni mają większą siłę uderzeniową w pierwszym impakcie, ale nie, my potem ich złamiemy, nie? Bo konnice się będą... Nasze zwykłe konnice będą mogły się spokojnie zająć ich konnicą, a nasi generałowie będą mogli wtedy ich od pleców zająć.
Frankenstein!
No ci frankońscy rycerze, czy oni nas przyjdą?
Units! Units, band together!
To jest taka podstawa. Powinno nas iść, myślę, komputer nas przyjdzie. Idzie. Nie. Co oni robią? Idzie konnica chyba.
Albo łucznicy idą. Są ci bazowi. Chyba. Nie, przepraszam, to są bazowi łucznicy. Litewscy. No widzę, że komputer się nie kwapi do nas przyjść. To co, musimy się ustawić. Iść powoli. Śmieszne jest to, że komputer nam w sumie oddaje tą górę. Bez żadnych obiekcji oddają nam tą górę, żeby... Bo myśmy też tym byli na górze. A my teraz tak się na spokojnie ustawiamy. Plus nasza katapulta już ma ich w zasięgu, nie? I pod górę to jest ten plus, że ma łatwiej strzelić niż z górki. No, idealny strzał. Jeszcze jakoś katapulta się przydaje. Fajnie strzelać w tych bardziej z tyłu. Aha. Aha! Jak przeszyłem. W sumie gdzie jest ich generał? No tutaj jest... Tu jest bodyguard daleko. Może siądzie? Nie. A już tak chciałem was spokoić. Za jeden udany strzał. Okej, to są ci... Nie strzelać, kurde, ognistymi strzałami. Paru zginęło chyba od oszczepów naszych. O! Ładny strzał. Wreszcie coś tam też im siadło. No niedobrze.
Generał, dobra, w sumie generał.
The battle is in our favor.
Czy was mi się opłaca? Dobra, wy się wycofajcie już.
If we remain true and wholehearted, victory will be ours.
To wy się nie przydacie w tej bitwie. Dobra, no wy.
We are blessed. The enemy general is dead. We have sent the idiot to hell. Praise the Almighty! Our enemy has lost his stomach to fight. We must push our advance. The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Dobra, tu możemy przyspieszyć.
The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory will be ours.
Dobra. No i konnica robi nam największe straty. Dobra.
It is unwise to praise the day before sunset, but our men are winning the battle and forging a worthy victory.
Dobra, szarża, panowie. My tak, wy nie strzelać już. Wy też nie strzelać.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Dobra, tu możemy w sumie...
It is unwise to praise the day before sunset, but our men are winning the battle and forging a...
Odpuścić. Zostaje tylko ci Duczal.
Lord preserve us! We have lost half of our men.
No 50% straciliśmy, ale oni stracili więcej.
The enemy general has no honor. He flees the field of battle and abandons his men.
Im więcej padło ludzi. Jednak.
Praise the Almighty, our enemy.
Dobra. Wow, jaki oddział duży. Nie no, w sumie te najważniejsze oddziały nam przetrwały, czyli ci Footknighci, sierżanci.
The enemy are overcome. This is a great victory, worthy of only the
9 straciliśmy, nie? 7% już nam się wyleczyło. Ale mówię, to była trudna bitwa. Komputer miał większe siły.
Ah! We tore them apart, my lord.
I tak, zanim zdobędziemy to, ja sobie tutaj wezmę tych najemników jeszcze, ładnie.
Victory! Command me.
I zajmujemy Wilno, super.
My lord, should we spare any of them? We show little mercy.
Możemy przeszkolić te oddziały, tutaj to wybudować.
They deserve none. God has delivered us this victory.
Relacje polepszone. I cóż, ja wam w tym miejscu podziękuję za uwagę. Jeśli odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. My na następnym odcinku, no, będziemy tutaj coś dalej próbować na terenach wschodnich. No i co, do zobaczenia. Na razie.